Środa, 1 czerwca. Dziś jest jeden z najmilszych dni w roku, obchodzony niemal na całym świecie Międzynarodowy Dzień Dziecka. Marcin Pawlak, witam Państwa i zapraszam na aktualności. Związkowcy ze Stalowej Woli wstawiają się za pracownikami, którzy zorganizowali strajk i stracili pracę. Kardiolodzy krytykują projekt obniżenia stawek NFZ za niektóre zabiegi zawołowe. Dawid K. znów za kratkami. Bokser usłyszał zarzut zorganizowania grupy przestępczej. Sensacyjne odkrycie w Beskidzie Niskim. Turyści odkopali miecze sprzed 3000 lat. Na początek Stalowa Wola i narastający konflikt między związkami zawodowymi a zarządem spółki Axton HSW. 2 tygodnie temu załoga domagała się podwyżek. Spółka uznała strajk za nielegalny. 6 osób zwolniono, 19 dostało naganę. Związkowcy skierowali sprawę do sądu pracy, a przedstawiciele spółki poinformowali, że prowadzą rozmowy ze zwolnionymi. Dziś członkowie Solidarności zorganizowali konferencję prasową w tej sprawie.
Sprężynownia to jeden z najstarszych wydziałów Huty Stalowa Wola. Powstała w 1939 roku. W 2007 roku zakład kupiła firma Interspeed z Ostrowca Świętokrzyskiego, a 2 lata temu jego właścicielem został fundusz inwestycyjny Axton. W zakładzie pracuje dziś około 100 osób. Od ponad roku domagają się podwyżek.
Nasze oczekiwania wzrostu wynagrodzeń były na poziomie 350 zł na osobę. No niestety pracodawca w ogóle nie chciał nic dać na dzień dobry. Następnie zaproponował 200 zł, oczywiście tam w progach, co było nie do przyjęcia dla nas. My ze swojego stanowiska ustąpiliśmy do kwoty 250 zł. Niestety to było nie do przyjęcia dla pracodawcy.
16 maja w zakładzie przeprowadzono dwugodzinny strajk ostrzegawczy. Zarząd firmy uznał protest za nielegalny i ukarał jego uczestników.
Dokonał zwolnienia 6 osób naszych działaczy związkowych na firmie Axtone, 4 z Solidarności i 2 z Związku Branżowego i 19 uczestników strajku, którzy brali udział w strajku, udzielił nagany. Myśmy się poodwoływali, jeżeli chodzi o nagany, pracownicy się odwołali. Jeżeli chodzi o sprawy zwolnionych pracowników, żeśmy złożyli sprawę do sądu. Wykazujemy, że zostali zwolnieni po prostu niezasadnie.
Związkowcy widzą szansę na porozumienie, ale nie wykluczają też solidarnościowych protestów.
Z nami zawsze jest porozumienie możliwe, do tego dążymy. Jak dwie strony siadną, zaczną rozmawiać, to coś z tego wyjdzie. Gdy będziemy się jak gdyby spotykać w sądach, to będzie gorsza, trudniejsza sytuacja po obu stronach.
Przedstawiciele spółki Axton HSW nie chcieli wypowiadać się przed kamerą. W oświadczeniu przesłanym do naszej redakcji czytamy. Działania związków zawodowych i pracowników spowodowały nie tylko problemy finansowe, ale naraziły firmę na konsekwencje wizerunkowe, mające przełożenie na obecnych i nowych klientów. Dlatego decyzje powyższe są uzasadnione. Spółka prowadziła i prowadzi rozmowy z pracownikami. Jesteśmy otwarci na dialog, a nasze propozycje, w tym płacowe, zostały przedstawione załodze. Niestety związki zawodowe zamiast prowadzić rozmowy narażają pracowników na konsekwencje dyscyplinarne, a firmę na utratę zysków i potencjalnie klientów. Pomimo tych destrukcyjnych działań podejmowanych przez związki i niektórych pracowników nadal deklarujemy możliwość dialogu na zasadach partnerskich. Zarząd poinformował również, że kilku zwolnionych pracowników przyniosło swoje podania o powrót do pracy. Firma będzie prowadzić z nimi rozmowy. Kolejne decyzje mają zapaść po 8 czerwca. Wtedy zaplanowano posiedzenie Podkarpackiej Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego, w której udział ma wziąć m.in. marszałek województwa.
Wielkie emocje wokół propozycji nowych stawek za leczenie tzw. ostrych zespołów wieńcowych. Opublikowała je Agencja Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, twierdząc, że płaci się za nie zdecydowanie za dużo. Dlatego proponuje prawie trzykrotne obniżenie wyceny zabiegów ratujących życie chorym z zawałami. Zdaniem lekarzy to nieporozumienie, bo to prosta droga do obniżenia europejskich standardów, ale też zamykania takich oddziałów, które staną się nierentowne, a przecież ratują życie.
Ostatnich kilkanaście lat to ogromny wręcz postęp w podkarpackiej kardiologii inwazyjnej. Takie ośrodki ratujące życie chorym po zawałach i nie tylko działają już we wszystkich największych miastach regionu. A podkarpaccy kardiolodzy potrafią zrobić właściwie wszystko. Od koronarografii angioplastyk przez ablację po wszczepianie rozruszników serca, kardiowerterów i leczenie ubytków serca. Do tej pory NFZ za takie procedury płacił dobrze. Szpitale mogły inwestować w najnowocześniejszy sprzęt, proponować najlepsze stenty i rozruszniki. Ostatnio na Podkarpaciu także takie, bezelektrodowe.
Może nie używam takich górnolotnych słów na pewno jak ratowanie życia, natomiast wykonujemy na co dzień swoją pracę, ale jest to zdecydowanie codzienność. Takich pacjentów po zawale tutaj za mną mamy co najmniej kilku. Pacjentów, którzy mają implantowane różne urządzenia, także to jest nasza codzienność, nasza praca na co dzień.
Dzięki której szansę na normalne życie dostają kolejne osoby. Przykład to pan Jerzy. Wczoraj trafił do szpitala w ciężkim stanie z rozległym zawałem i zatrzymaniem krążenia. Dziś po angioplastyce czuje się już dobrze i jest przekonany, że dzięki takim miejscom żyją tysiące chorych w podobnej sytuacji.
Ten system, jeżeli będzie funkcjonował, to masę tragedii unikniemy. Bo czas w przypadku serca to jest tak jak stawka o życie. Tu nie ma żartu.
Teraz budowany przez lata system może się zachwiać. Propozycje obniżek stawek za takie leczenie bulwersują i pacjentów, i lekarzy.
My liczyliśmy to dzisiaj dla naszego szpitala. Będzie to procedura poniżej praktycznie kosztów, jakie szpital ponosi na zakup sprzętu, zakup urządzeń koniecznych do takiej implantacji, czyli sprzętu jednorazowego użytku. O kosztach personelu w ogóle już nie wspominam.
To najmłodsza w Rzeszowie pracownia kardiologii inwazyjnej w szpitalu MSW. Działa od niespełna 2 lat. Tylko w sprzęt szpital zainwestował prawie 3 miliony złotych i teraz pracuje na to, aby te pieniądze odzyskać. Są całodobowe dyżury i ponad 200 pacjentów miesięcznie. Obniżka stawek to katastrofa.
Bardzo bolesne, dlatego że zupełnie nie wzięto pod uwagę faktu, iż sprzęt ten będzie się amortyzować i za kilka lat będzie on wymagał wymiany na nowoczesne angiografy. Żywotność angiografu to około 10 lat. Po tym czasie musimy go wymienić na nowy. Nie wykonując procedur finansowanych tak jak obecnie są one finansowane, niewątpliwie nie zarobimy na nowy angiograf w przyszłości.
Lekarze podkreślają, że takie oszczędności to droga donikąd.
Żeby to nie miało takiego oddźwięku, że w przyszłości zapłacimy za to dużo więcej, bo będzie trzeba częściej zmieniać jakieś rozruszniki, stymulatory, że pacjenci będą mieli niewydolność serca i trzeba będzie wypłacać rentę, żeby to nie miało, to ma troszeczkę drugie dno.
Gwarancja, że te środki zostaną przeznaczone na kardiologię nieinterwencyjną, która jest z drugiej strony niedofinansowana, to byłoby to być może dobre rozwiązanie gwarantujące właśnie chorym po różnych zabiegach dalszą opiekę.
Ale takiej pewności nie ma. Jest za to obawa, że na przykład angioplastyka z zastosowaniem w zawale jednego stentu będzie kosztować 3 razy mniej, a wycena za wszczepienie symulatora serca po zawale zmniejszy się aż o 12 tysięcy złotych.
Według najnowszego rankingu miesięcznika Perspektywy liceum, które na Podkarpaciu najlepiej kształci uczniów w zakresie przedmiotów ścisłych takich jak matematyka, chemia, fizyka z astronomią oraz informatyka, to Rzeszowskie Liceum Sióstr Prezentek. W pierwszej pięćdziesiątce znalazły się też pierwsze społeczne liceum ogólnokształcące w Tarnobrzegu, pierwsze liceum ogólnokształcące w Krośnie.
Najnowszy ranking Perspektyw wskazuje licea, które najlepiej przygotowują kandydatów na studia na kierunkach inżynierskich i w naukach ścisłych. Rzeszowskie Liceum Sióstr Prezentek, podobnie jak w poprzednim rankingu, znalazło się na najwyższej pozycji w województwie. Listę ogólnopolską otwiera 14 LO w Warszawie.
Od około 10 lat. Te wyniki są dla naszej szkoły bardzo wysokie. Bardzo się z tego cieszymy. W tym rankingu ostatnim Perspektyw, rankingu na szkołę najlepiej kształcącą w zakresie przedmiotów ścisłych, nasza szkoła zajęła 23. miejsce. No jest to bardzo dobra lokata.
Radomił Baran jest jednym z wielu olimpijczyków tego liceum. Jego tegoroczny sukces, pierwsze miejsce na ogólnopolskiej olimpiadzie matematycznej, jest tym większy, że jest dopiero uczniem pierwszej klasy. Wygrał z kolegą z klasy trzeciej. Razem w lecie jadą na Międzynarodową Olimpiadę Matematyczną w Hongkongu. Taki wynik, jak skromnie mówi, to w znacznej mierze zasługa właśnie tej szkoły.
Ja tutaj znałem nauczyciela matematyki wcześniej i prowadził mnie już od gimnazjum, tutaj byłem w tej szkole. No i przez te 3 lata już w gimnazjum mnie tutaj prowadził. No i właśnie dzięki niemu i dzięki tej szkole no uzyskałem ten sukces.
W tym roku szkoła ma też laureatów ogólnopolskich olimpiad z chemii, geografii i języka polskiego.
Bardzo ważna jest praca nauczycieli, ich zaangażowanie, pełen profesjonalizm i myślę, że w tej szkole jest to zdecydowanie najważniejsze.
Uczniowie chwalą nauczycieli, a nauczyciele mówią, że wszystko zależy od uczniów.
Chęci ucznia bardzo są potrzebne, ponieważ, tak jak powiedziałem, wymaga osiągnięcie sukcesu to jest bardzo wytężona praca ucznia, również w domu.
Jak na razie podania do Liceum Sióstr Prezentek złożyło 160 uczniów. Wielu licealistów to wcześniejsi uczniowie Gimnazjum Sióstr Prezentek.
Ja bardzo lubię tę szkołę za takie sytuacje, na przykład jak to, co mamy dzisiaj, czyli ten Dzień Dziecka, że można się przebrać, jest trochę urozmaicenia. Wszystkim wydaje się, że tak, jeżeli szkoła ma takie wyniki, to znaczy, że wszyscy tylko siedzą i się uczą, a nie.
Wśród rzeszowskich liceów największym zainteresowaniem w trwającym właśnie naborze cieszy się jak na razie drugie LO.
Mamy przygotowane 340 miejsc. Tak rano zerkałem na ten obecny stan. Mamy już kandydatów ponad 500.
W ogólnopolskim rankingu liceów to kolejna rzeszowska szkoła na liście, tyle że na 145. miejscu. W pierwszej dwusetce znalazły się jeszcze pierwsze LO w Krośnie, drugie LO w Mielcu, pierwsze społeczne LO w Tarnobrzegu, pierwsze LO w Przemyślu, na 203. miejscu czwarte LO w Rzeszowie.
W Rzeszowie odbędzie się pierwsza w Polsce regionalna debata programowa Platformy Obywatelskiej, poinformował dziś o tym sekretarz generalny PO Stanisław Gawłowski. Jego zdaniem wybór stolicy Podkarpacia wynika z tego, że to region trudny dla Platformy, ale też bardzo ważny.
Platforma Obywatelska rozpoczęła budowanie nowego programu. Przed nami kilka etapów jego tworzenia, poinformował w Rzeszowie sekretarz generalny PO. To m.in. spotkania z samorządowcami, dyskusje w klubach obywatelskich, działających już w wielu miastach Polski. Ale najważniejsze mają być debaty regionalne w każdym z województw. Pierwsze takie spotkanie odbędzie się na Podkarpaciu.
Chcemy pokazać, że on jest ważny dla Platformy. Trudny, bo tutaj rzeczywiście funkcjonuje nam się dużo gorzej niż w innych regionach w kraju, ale dla Platformy to był region zawsze ważny. Przez 8 lat naszych rządów naprawdę zrobiliśmy bardzo dużo w wymiarze inwestycyjnym wspierania rozwoju tego regionu.
Stanisław Gawłowski odniósł się także do decyzji o zawieszeniu w prawach członka klubu parlamentarnego PO Michała Kamińskiego, bliskiego współpracownika Ewy Kopacz. Zdaniem sekretarza generalnego nie jest to element wewnętrznej walki w Platformie, ale konsekwencja nieprzestrzegania regulaminu. Jeśli taka sytuacja się powtórzy, dla Michała Kamińskiego nie będzie miejsca w naszym klubie parlamentarnym, mówi sekretarz generalny PO.
Cygan znów za kratkami. Dawid K. został zatrzymany przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji w Rzeszowie. Lubelska prokuratura postawiła mu 16 zarzutów, m.in. kierowania grupą przestępczą zajmującą się legalizacją aut skradzionych na zachodzie, praniem brudnych pieniędzy i wyłudzaniem podatku VAT. Decyzją sądu najbliższe 3 miesiące spędzi w areszcie. Bokser nie przyznaje się do winy.
Znany bokser Dawid K. znów w rękach policji. Zdaniem śledczych Cygan kierował grupą przestępczą, która zajmowała się legalizacją samochodów skradzionych z krajów Unii Europejskiej, wyłudzaniem podatku VAT oraz praniem brudnych pieniędzy. Jak udało nam się ustalić, w sumie zatrzymano 25 osób. Dawidowi K. postawiono 16 zarzutów. Nie przyznał się do winy, odmówił też składania wyjaśnień w prokuraturze.
Zarzuty kierowania i założenia i kierowania zorganizowanej grupy przestępczej działającej na terenie województwa podkarpackiego, lubelskiego, na terenie Królestwa Belgii, Słowacji oraz innych miejsc w Polsce i poza granicami kraju. Zarzuty z paserstwa i legalizacji luksusowych samochodów, przywłaszczenia luksusowych samochodów. Przedstawiono również zarzuty przestępstw karno-skarbowych polegających na uszczupleniu należności podatkowej w kwocie ponad 9 milionów złotych.
Dawid K. został zatrzymany w jednym z lokali usługowych w Lublinie przez funkcjonariuszy z Rzeszowskiego Centralnego Biura Śledczego Policji. O kulisach akcji udało nam się dziś porozmawiać z jednym z oficerów.
Do zatrzymania użyto fortelu. Bokser był na tyle zaskoczony, że w trakcie czynności nie odpowiadał na proste pytania, nie reagował na polecenia, jak też nie stawiał oporu.
Według oficerów CBŚP Cygan założył grupę przestępczą we wrześniu 2010 roku. Grupa miała sprowadzać do Polski kradzione luksusowe samochody i legalizować je w kraju. Pieniądze z tego procederu miały być inwestowane w jedno z osiedli domów jednorodzinnych w Warszawie.
To nie były samochody do dziupli, to były samochody tak zwane klony, które były numery przybijane. Identyczny samochód jeździł na zachodzie i to były luksusowe samochody w wartości rzędu 300-400 tysięcy, to były BMW, X6, tego typu samochody trafiały do odbiorców.
Policjantom udało się odzyskać 12 z 15 skradzionych samochodów. Decyzją sądu Dawid K. został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące. Jak ustaliliśmy, Cygan był jedną z ostatnich zatrzymanych osób. Pierwszych podejrzanych zatrzymano już w 2012 roku, a śledztwo, w którym prokuratura zgromadziła ponad 50 tomów akt, dobiega końca. Nie udało nam się dziś skontaktować ani z bokserem, ani z adwokatem Cygana. To nie pierwszy konflikt Dawida K. z prawem. W 2012 roku został skazany na 2,5 roku więzienia za założenie i kierowanie grupą przestępczą czerpiącą korzyści z nierządu.
Zmarł 33-letni kibic Stali Stalowa Wola, który od soboty walczył o życie w szpitalu w Radomiu. Mężczyzna został brutalnie pobity podczas bójki pomiędzy kibicami Motoru Lublin i Stali Stalowa Wola. Do bijatyki doszło w sobotę rano pod Skaryszewem. Fani stalowowolskiego zespołu jechali na mecz ligowy swojej drużyny z Kotwicą Kołobrzeg. Zostali zatrzymani przez kibiców Motoru. Interweniowała policja, która zatrzymała ponad 40 osób. Zakończyło się głosowanie na projekty inwestycji do rzeszowskiego budżetu obywatelskiego, a rozpoczęło wielkie liczenie. Po wyjątkowej w tym roku aktywności w popularyzacji poszczególnych zadań można się spodziewać, że głosów będzie więcej niż w roku ubiegłym. Wszystko będzie wiadomo dopiero jutro. Ostateczny wynik głosowania poznamy 24 czerwca.
Głosowanie trwało od 10 do 31 maja. Najlepsze propozycje wybierały osoby, które ukończyły 16 lat i są zameldowane w Rzeszowie. Każdy mógł oddać głos na jedno zadanie w trzech kategoriach: infrastruktura miejska, infrastruktura osiedlowa i działania o charakterze prospołecznym, kulturalnym, oświatowym i sportowym. Głosować można było internetowo albo na specjalnych kartach do głosowania w Urzędzie Miasta i jego oddziałach, Biurze Rady Miasta i punktach obsługi mieszkańców. Teraz rozpoczęło się wielkie liczenie, którego wyniki będą znane 24 czerwca. Wtedy okaże się, które z 79 projektów dostaną budżetowe dofinansowanie. Muzealnicy z całej Polski spotkali się w Łańcucie. Do zamku przyjechali opiekunowie pomników historii, czyli najcenniejszych obiektów nazwanych tak mocą specjalnego rozporządzenia prezydenta RP sprzed ponad 20 lat. W sali balowej jednego z pomników historii na liście od 2005 roku dyskutowano m.in. o wyzwaniach, jakie stoją przed muzealnikami w dobie internetu i masowej turystyki. Mówiono też o strategii popularyzatorsko-edukacyjnej, czyli o muzealnym marketingu i kreowaniu wizerunku poszczególnych obiektów. Jutro uczestnicy konferencji będą zwiedzać zamek, ale też klasztor Ojców Bernardynów w Leżajsku, który także jest pomnikiem historii. Dwa podkarpackie drzewa, dąb Józef z Wiśniowej i lipa Cecylia z Krościenka Wyżnego, biorą udział w konkursie na Drzewo Roku 2016. Oba mają niezwykłe historie. Dąb Józef w czasie II wojny światowej był schronieniem dla sześcioosobowej żydowskiej rodziny. Wizerunek drzewa malarz Józef Mehoffer umieścił na przedwojennym banknocie 100-złotowym. Lipa Cecylia swoje imię zawdzięcza siostrze Aleksandra Fredry, Cecylii z Fredrów Jabłonowskiej, która była właścicielką posiadłości w Krościenku Wyżnym i bardzo zasłużyła się dla miejscowej społeczności, między innymi pomagając ubogim i umożliwiając im edukację. W konkursie Drzewo Roku 2016 bierze udział 16 drzew z całej Polski. Głosować można w internecie na stronie www.drzeworoku.pl lub wysyłając SMS-a. Głosowanie trwa przez cały czerwiec.
W aktualnościach teraz o wyprawie na grzyby, która zakończyła się odnalezieniem skarbu. Dwaj młodzi ludzie w okolicach Nowego Żmigrodu natrafili na 4 miecze z epoki brązu. Przekazali je do skansenu archeologicznego Karpacka Troja w Trzcinicy. Zdaniem archeologów takie znalezisko w tej części Europy jest sensacją. Według archeologów miecze z brązu mają około 3200 lat. Dwóch mężczyzn znalazło je w okolicy byłego starożytnego traktu handlowego z północy na południe Europy. Twierdzą, że poszli na grzyby, są jednak pasjonatami historii.
Nie wiedzieliśmy w ogóle, co to może być. Później ukazały się jakieś zdobienia przepiękne. No, zorientowaliśmy się, że chyba to jest jakiś skarb. Po wyciągnięciu pierwszego miecza ogarnęła nas euforia.
Napływ przeróżnych emocji, skrajnych, prawda? Emocje, trochę strach, bo też człowiek nie wie, co tak naprawdę z tym zrobi, czy oddać gdzieś, czy będzie miał jakieś problemy przez to, że coś takiego znalazł, prawda?
Młodzi ludzie znaleźli w ziemi 4 miecze, zawieźli je do archeologów skansenu Karpacka Troja w Trzcinicy.
Całej Małopolski Południowej, czyli z części znajdującej się na południe od Wisły, w ciągu ostatnich stu kilkudziesięciu lat zostało odkryte tylko dwa miecze tego typu. Obydwa w XIX wieku.
Miecze są dla archeologów jeszcze jednym potwierdzeniem teorii o intensywnych kontaktach plemion żyjących po obu stronach Karpat w czasach epoki brązu.
Należą do tych ludów, które tutaj w epoce brązu żyły na terenie polskich Pogórzy i Beskidów i były to wyjątkowe cywilizacje, często o proweniencjach śródziemnomorskich, a więc żyjące na bardzo wysokim poziomie.
4 miecze z brązu są w doskonałym stanie, mimo upływu ponad 3 tysiącleci nadal są ostre. Będzie je można zobaczyć w skansenie Karpacka Troja już za kilka tygodni podczas festiwalu archeologicznego. Znalazcy mogą liczyć na nagrodę.
Nie eksplorowali nadmiernie tego miejsca, wszystko zostało zachowane, kontekst nie został urwany. Myślę, że jest to pełna podstawa do wystąpienia do ministra kultury i dziedzictwa narodowego o przyznanie nagrody dla nich.
Znalazcy zabytkowych złotych bransolet, które również oddano do skansenu, otrzymali prawie 50 tysięcy złotych nagrody. Na koniec oczywiście Dzień Dziecka. Można się dziś było bawić do woli, raczyć lodami, słodyczami, ale można też było spędzić czas aktywnie, łącząc przyjemne z pożytecznym. Uczniowie w Tyczynie gościli policjantów na kolejnej lekcji profilaktyki przeciwko uzależnieniom.
Nauczyłam się dzisiaj, że nie wolno, trzeba być asertywnym, nie ufać innym, jeżeli ktoś będzie chciał nam dać narkotyki czy inne dopalacze, bo wiemy, że to jest, no nie jest dla naszego zdrowia i to tylko może nam zagrozić życiu.
Każdy dzień jest inny w zawodzie policjanta, ponieważ nie wiemy po prostu, co się zdarzy. Więc to jest taki dodatkowy smaczek przygody, że się tak wyrażę.
Być może ktoś zaproponuje wam jakiś środek odurzający. Co należy takiej osobie odpowiedzieć?
Bardzo dobrze. Nigdy się nie tłumaczycie ze swoich decyzji.
I tą informacją kończymy aktualności. Teraz jeszcze prognoza pogody, którą dla Państwa przygotował Adam Bienias. Ja mówię do zobaczenia.